Dałem z siebie wszystko. W Poznaniu musi być porządek, sam se pozamiatam.
Tak, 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 sprzątajcie.
Zrobię to po krakowsku, rynek musi być czysty.
Już? Już. A teraz odbędą się zajęcia z żeglarstwa suchego, albowiem, jak wiecie, przez sport do zdrowia.
Tak.
Załoga na pokład, biegiem, marsz, raz, dwa, raz, dwa, up, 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 ada, up. Nie bądźcie nadgorliwi. Ada, up. No, przysuńcie sobie gondolę. Wszyscy dmuchamy na wspólny żagiel. Z- zaraz, a wy co? Widzieliście kiedyś, żeby gondola płynęła se tyłem do przodu?
No, widzieliście może kiedyś gondolę? Pokażcie jakiś kierunek.
Zawsze do przodu.
No, mówi do przodu, a w bok pokazuje.
No, teraz dobrze. No. Uwaga, podaję tempo. Tempo raz. Wdech. Tem... Przecież tłumaczę dopiero. Wiesz, co będzie potem?
Nie.
No widzisz, zostanie ci tak, mi się udusisz. Skup się trochę. Tempo raz, wdech, ten... Przecież mówiłem, że tłumaczę tłumoku jeden. Popatrz sobie na niego, zobacz, jaka inteligentna bestia. Hmm. Nic nie wie. Hmm. Tempo dwa, wydech. Uwaga, dmuchamy. Wdech.
Przecież tłumaczy dopiero! Tłumoku jeden!
Przecież skończyłem tłumaczyć.
No, skończył tłumaczyć.
No. Macie dmuchać.
Macie dmuchać.
Powiedz mu.
Mówię ci. A wiesz, co będzie potem?
Nie.
No, to skup się. Bo się udusisz. I ci tak zostanie. Tłumoku. Jeden. Ty.
Już sam nie wiem, kto co mówi. Dmuchamy. Wdech. Wydech.
Przecież, przecież on tak dmucha, że mnie chyba wydmucha, no. No.
To się przesiądźcie.
No to uważaj.
No.
Wdech, wydech, wdech, wydech. Kto nie dmie z nami, ten przeciwko nam. Wydech, wdech, wydech.
Zachodni wiatr spienione goni fale.
Nie śpiewać, tylko dmuchać. Ja wam dam zachodni. Innej piosenki nie znacie.
Znam.
Śpiewać.
Szli na zachód osadnicy.
Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wy...
Panie sternik,
Co znowu?
dmiemy, dmiemy, nie?
No?
A nie płyniemy, nie?
Jak... Jak... Jak będziecie tyle gadać zamiast dmuchać, to nigdy nie wypłyniemy.
No panu tak dobrze gadać, stoi sobie pan wygodniej, tylko komendy wydaje. Sterników już było wielu, tylko nam zmiany nikt nie daje.
Nie rozmawiać. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech.
Panie sternik!
Co znowu?
A może byśmy tak wynajęli holownik?
A nie wiesz za co?
A możemy pożyczyć, to umiemy.
A z czego oddamy?
A z tego, co wydmuchamy,
A, no dobrze, a jak... A jak nie wydmuchamy?
to i tak nam mogą nadmuchać.
No, to dmuchamy. Wdech, wydech.
Panie sternik!
Co znowu?
A może byśmy się przesiedli na motorówkę?
<laughs> Ja wam dam motorówkę.
Kiedy?
Ja, ja wam dam motorówkę.
Kiedy?
Podpisaliśmy konwencję, że nie będziemy zatruwać, to mi tu nie trójcie o motorówce teraz.
A chwileczkę, chwileczkę.
A co chwileczkę, co chwileczkę.
A nie do ciebie mówię. E, podpisywałeś coś? Ale pani ten nie? Te! Co on się do nas przystał? Te! Panie Kołek! Do ciebie mówię! Skoro on nie podpisywał i ci nie podpisywali i ta pani też nie podpisywała, to kto żeśmy podpisaliśmy? Skoro wy nie umiecie czytać, tylko pisać i to braillem.
A bo ja wiem, jak ja przyszedłem, to już tak było. Wdech, wydech, wy...
Panie sternik!
Co znowu?
To niech se te żagle zostaną, a my po cichutku na motorku sru, sru.
Fru. Nie można.
Dlaczego?
Z brzegu patrzą. To po pierwsze, a po drugie, według statystyki u nas jeden na dwóch zawsze kabluje. Raz, wdech.
Dwa, no. Się sam wydmuchaj. Kurduplu jeden ty. Ty.
Co, co to jest?
Co jest?
Bunt załogi?
Przerwa w dmuchaniu.
Nieuzasadniona, ze stratą dla całej załogi. Załoga up, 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 a da up. Przed siebie patrz. Słuchajcie, ja wam dobrze radzę. Ja wam naprawdę dobrze radzę, nie przeciągajcie struny.
Z tej struny już nikt nie przeciąga.
I tak trzymać.
Ja mam mocne, silne dłonie oraz plecy mocne, zdrowe, a więc braci jak najprędzej zaczynajmy odbudowę. Niech się mury pną do góry, niech kominy mają pion, zbudujemy po raz trzeci nowy dom. Ja mam piasek oraz oczy, a tam stoi betoniarka, a jak wróg nam prąd wyłączy, zbudujemy przy latarkach. Niech się mury pną do góry, niech kominy mają pion, zbudujemy po raz trzeci nowy dom. Ja mam deski oraz krzepę, on ma zardzewiałą piłę. Jak ktoś znów odstawi lipę, to ja chyba się zabiję. Niech się mury pną do góry, niech kominy mają pion, zbudujemy po raz trzeci nowy dom. Ja mam cegłę, sklejkę, linę, żyto, wapno i ogórek. On ma kolejową szynę, a ten bardzo grubą rurę. Niech się mury pną do góry, niech kominy mają pion, zbudujemy po raz trzeci nowy dom. Nie. Proszę pana, a jak się okaże, że ten nasz nowy dom nie będzie miał znowu okien, drzwi, ściany, to wtedy z desek zbudujemy samolot i spierdzielimy.
Budujemy po raz trzeci nowy dom.
La.